Szczęść Boże, witam serdecznie. Pierwszy list do Koryntian, siódmy rozdział, werset trzydziesty drugi i trzydziesty trzeci. A ja chciałbym, żebyście byli wolni od utrapień. Człowiek bezżenny troszczy się o sprawy Pana, o to, jakby się przypodobać Panu. Ten zaś, kto wstąpił w związek małżeński, zabiega o sprawy świata, o to, jakby się przypodobać żonie. Odnosząc się do usłyszanego tekstu, święty Jan Paweł drugi zaznaczył, że jednym z naczelnych argumentów za bezżennością jest podobanie się Panu, czyli szczególna miłość oblubieńcza z Chrystusem. Ta miłość i styl życia sprawiają, że człowiek jest bardziej dyspozycyjny dla spraw Boga. Dziewiczość i bezżenność podkreślają też czystość i sakralność bezinteresownego daru, jaki człowiek składa Panu Bogu. Maryjo Królowo Rodzin, módl się za nami. Święty Janie Pawle drugi, módl się za nami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Błogosławmy Panu, Bogu niech będą dzięki. Szczęść Boże i do zobaczenia.